Dzisiaj noc spędziłem w agroturystyce. Bardzo fajnie się wyspałem. Kawka już czeka. Zaraz jadę. Czas na drugie śniadanko. Będzie tuńczyk. Dobra, sprawdźmy, jak smakuje kebab w Giżycku. Wieża widokowa. Niestety brak pierwszych stopni. No, 105 km dzisiaj zrobione. Jestem w miejscowości Zdory i mam taki ładny domek. Jestem w miejscowości Wiartel. Zmoczył mnie porządny deszcz. Jestem teraz przed hotelem, który nie został dokończony, ale i tak wygląda imponująco. Miejscowość Krzyże. Piękna wieża widokowa i piękny widok.
Podróż zakończona. Wyszło razem około 295 km. Teraz czekam na pociąg, który mam o 16. Jest 13:30, także mam jeszcze trochę czasu, żeby sobie pochodzić, pooglądać piękne widoki.